Kirmeno rioklera, kariekle sorin, rebireda rakalikra hjorson, nekejorza, irmekeja kanakejo sanena, kirmena nasoirber reneiver seibira hlanina, joneka kaikiusera, kailirva kamunen jeka jenonger sejokre jur jesotrinin. Diokleros, lekai orseta lemenda nekatiursete irbetor sotrelaila. Imenokla hamenna kamanikra irbetoro deklon semenekla lediker hiroseteriachla. Idę się modlić na osobne miejsce tam do tego lasu. Jak coś mam, jakieś kłopoty, to idę i się modlę. I po prostu mówię wszystko. I na przykład coś źle robię, to mówię też tak samo. Co popełniam jakieś błędy, to też tak samo mówię. Wszystko. Kiedyś to był normalnym człowiekiem, tak jak i wszystkie katoliki. Chodził do kościoła, się modlił tak jak oni, wyznawał tak jak oni i nie chodził w osobne miejsce, tak teraz chodzę w osobne miejsce, niedaleko domu, kole do tego lasu chodzę. To kiedyś nie chodził. I się nie modlił do Boga. Raz to wyszedł na dwór, no tylko tak posiedzieć. I 3 metry przede mną widział wspaniałych ludzi. I się nie zastanawiał wtedy, kim oni są. Pierwsze mi się dało, że przewidzenie mam. A później, i jak oni zaczęli mówić, to ja uprzytomnił sobie, że to nie żadne przewidzenie.
I co? I stanąłeś tak długo tutaj? Tak obserwowałeś?
To długo stojał, ich obserwował długo.
Tak? Ale nie mówiłeś, mamo, chodź tutaj zobaczyć, są ludzie?
To pierwsze tak, ja nieraz mówił, żeby wszystkie przyszli zobaczyć, że to widzę.
I co, przychodzili?
Patrzyli, ja pokazywał, ja że nic nie widzę, że tobie się wydaje.
A?
Ja nie wiedział, co odpowiedzieć na nich. Ja mówię, że ja widzę, to wspaniale to jest, tylko <laughs> można bez przerwy siedzieć i patrzeć na nich, stoić.
I co, godzinami stałeś tu na schodach i nie pracowałeś, bo tylko patrzyłeś na nich?
Ja to przeważnie w dzień to nigdy tam na nich nie spoglądał, to przeważnie taką szarówką na nich patrzył. Bo tak ja tak się nie oglądam, nie chciał bez przerwy patrzeć na nich.
I to trwało przez miesiąc.
To przez miesiąc trwało.
A później w ogóle już nie.
A później jak dochodziło już z tego, z końca ich, to w ostatnim dniu to zniknęło to wszystko, co ich otaczało. I widział tych ludzi.
To, co ich otaczało.
Otaczała taka powłoka światłości, taka światłość, dookoła od góry do dołu. I oni tylko coś tam powiedzieli w nieznanym języku i zniknęli.
Ale co mówili? Nie wiesz?
Nie wiadomo, co mówili. Oni mówili pięknym, nieznanym językiem, wspaniałym takim nieznanym językiem.
A dla ciebie, jak ty oceniasz, co to byli za ludzi?
Ja uważam, że to wysłane byli od Boga. Od tego wydarzenia, co widział tych aniołów, to pomagał w gospodarstwie dla swojej rodziny i dużo robił na melioracji, rowy obkosywał. I się jeździł na zabawy, ale przeważnie tak miał styknięcie z alkoholem. I zawsze się pijał. Co tydzień albo co 2 tygodnie. Bo taką pustkę miał w sobie i chciał to wypełnić tym alkoholem.
Czy to prawda, że Jasio kiedyś pił dużo?
No to kiedyś pił i tu był, przebywał u nas. Teraz to nie, ale przedtem to przebywał.
A 6 lat temu to tu był u pani, tak?
Tak, temu był 6 lat, był tu on i tu kolegi byli i przyjeżdżał, przychodził.
A dlaczego u pani?
No bo tu było, tu syn, tu było koleżeństwo takie i on tu przyjeżdżał, przychodził. A teraz nie pije i nie przyjeżdża. A popijał, to przyjeżdżał, tak, tak.
Tak, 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 tak.
Tak, pił to przyjeżdża, teraz nie chce jechać, bo nie pije.
Tak jest, tak jest. I po prostu miał spółkę z takimi kumplami. Się spotykali, na Zakomaciu tam się spotykali i pili, bo oni do takiego domu przyjeżdżali dwoma Mercedesami.
I stawiali konewkę pod stoł i pili dokładnie. I pili do pewnego dnia. I w ten dzień tak mocno wtedy popili, mocno, że ja ledwie doszedł do łóżka. I po prostu jak doszedł do łóżka i po prostu zasnął. I ktoś z nich chciał później jeszcze raz mnie zerwać. Chciał mnie zerwać i nie mógł zerwać. To wziął, dał gazem mnie prosto w gębę. I był taki ogromny ból, że nie do wytrzymania. I czuł, jak tak jakby pętla się zaciskała na szyi. Takie uczucie. I po chwili koniec. Po prostu umarł po chwili. I czuł jak dusza wyszła z ciała. Jak dusza wyszła z ciała, to ja stał, się rozejrzał, gdzie się znajduje. I jak był naprzeciwko okna, nagle tunel się otworzył, ogromny tunel i wciągnął mnie. I mnie wciągnęło tak jak odkurzacz to papierki, co wciąga. Że choćby nie wiem, czego się chwycił, to i tak by się nie zatrzymał, że dusza miała możliwość się chwycić. I wciągnęło mnie w ten tunel i przeszedł przez ten tunel i jak wchodził do tego pomieszczenia takiego dużego, szerokiego i długiego pomieszczenia. I od razu, jak przechodził z tego czarnego tunelu do tego pomieszczenia, na twarz się polała woda. I przewidział od razu, gdzie się znajduje. Z jednej strony była czarna, czarna ściana i takie ogromne wejście, tak jak w Paryżu ten łuk triumfalny. I takie dziury były u góry takie okrągłe. A z drugiej strony bielutka taka ściana. I tak biała, że nawet śnieg nie jest taki, nie jest biały. A na końcu tego pomieszczenia był trybunał. I rozłożona księga żywota. I w tym trybunale gdzieś około 20 tych zasiadało. Jeden wyżej anioł. I była księga żywota rozłożona, taka o, gdzieś gruba była. O, gdzieś na szerokość taka była. I ona normalnie oświetlała te pomieszczenie. Takie czyściutkie kartki byli, jak światło, jak widział, jak anioł przekładał te kartki.
I obok między tunelem a tą białą ścianą byli tacy duży ludzie, jakieś 2,5 metra, taki piękne ludzi. I po prostu ja był na końcu tego tunela i po prostu podszedł do nich. I się pytam, kim jesteście? Oni odpowiedzieli, że jesteśmy aniołami Bożymi. Zaledwie to tylko zdążył powiedzieć. Wylecieli z piekła diabły i mnie dawaj ciągnąć do piekła. I taka pewność posiadał w duchu była, pewność, siła pewności, że się wyrwał od nich. I później drugi raz, jak mnie już chcieli pochwycić, to był blisko aniołów. I się pochwycił, się chwycił za ręce ich. I mnie naciągnęli tak prościutko, tak naciągnęli, tak jak deskę naciągnęli. I walczyli między sobą. Ciągnął ten do siebie, a ten do siebie ciągnęli. Diabły do siebie, a anioły nie chcieli mnie dać. Tak otrzymali, tak jak ja teraz o ręce jedno, o drugie trzymam. To wołał do tych aniołów, że ratujcie mnie, bo mnie wrzucą. Powiedzieli, że nie mogą ingerować, bo pierwszy muszą się skontaktować z Bogiem. I to trwało bardzo, bardzo krótko. Coś pogadali między sobą swoim tym językiem i od raz ruszyli na pomoc. Tak szybko ruszyli, że raz, dwa ręce odprostowali i jak piłki wkopali do piekła. I jak to widział, jak to się działo, to ja prędzej się wycofał, za aniołów się wycofał. I doszło do walki, bo więcej wyleciało te diabło z piekła. I normalnie wojna powstała. I coś taki ten film, co walczą, takie te sztuka walki te teraz, moi te sztuki te. To oni tak pięknie walczyli, wspaniale, że na nich nie było problemu. Jeszcze dwóch przyszło takich dużych. I w mig ich pokonali. Ale tak wspaniale walczyli, że co nie widział. Tak pięknie żeby walczyli wspaniale. I raz, dwa ich pokonali i wrzucili do piekła. Wrzucili.
I to na tym koniec, bo podeszedł ja dalej do Księgi Żywota. Podszedł. I widział dalej, co się działo. Anioły te dwa poszli na zielone łąki, w te wąskie drzwi przeszli. Dwóch, a dwóch zostało w tym miejscu, co i byli. I widział, jak ludzi przechodzili. Dużo od raz było wrzucanych jak worki do piekła. Od raz. I przechodziło jakieś 10%, bardzo mało. A te, co przechodzili, dostawali białe księgi. I słyszę z tyłu głos. Już ty nie żyjesz. A odpowiadam tak, ja żyć będę. I to parę razy. I za każdym razem, jak to ten wspaniały głos mówił, że nie żyje, ja odpowiadam, że żyć będzie. I później krzyczę na cały głos, że ja żyć będę. I po prostu ten wspaniały głos mój tak, no, prawdę powiadasz, ale podaj teraz powód. Z jakiego powodu niby, z jakiego powodu mam cię wrócić na ziemię? I wtedy przeleciało przed oczami taki film, co przelatuje klatkami. Przelatuje. I jeszcze raz wspomniał o ludziach, którzy byli kole domu, kole sklepka i mówili nieznanymi językami. Ja mówię tak, oni mieli bardzo ważne przesłanie dla mnie. Mówili bardzo ważne rzecz, i które ja nie wypełnił. Ja chciałbym to wypełnić i z powrotem wrócić na ziemię. I ten wspaniały głos powiedział, zaprawdę powiadam, że prawdę powiadasz. 3 razy tak powiedział. Zaprawdę powiadam, że prawdę powiadasz. Ja mówię, tak mi tak oczuł, że mówię tak, kto to może mówić, ten, który jest za mną? Tak nagle do tyłu, na jednej nodze się przekręcił. I bliziutko stojał tego, który mówił, a to był Jezus. I mój tak do mnie. I co teraz z tobą zrobić, człowieku? Patrz na białej ścianie. Wizja się odwinęła na białej ścianie, tak jak Tora w synagogach się odwija. I widział, jak moje te przyjaciele uciekali z tego pomieszczenia, co był gaz puszczony, co ja umarł, co moje ciało tam zostało w tym pomieszczeniu.
I z powrotem się zwinęła ta wizja i mówi do mnie tak: gdzie twoje przyjacieli teraz są? Twoje przyjacieli opuścili ciebie. Gdzie twój teraz przyjaciel jest? Ja mówię, jeszcze raz powtórzyłem. Mój przyjaciel jest ten, co przede mną mówi, ten, który przede mną stoi i mówi do mnie. Prawdę powiadasz. Pamiętaj, że soli i pieprzu nie je się garściami, lecz do smaku. Pamiętaj, abyś już więcej nie pił. Gdzie ty teraz pójdziesz? Żeby nie zostałbyś wrócony na ziemię. A moje chcę wiedzieć. By poszedł do żywota wiecznego na zielone łąki, a nie do piekła. A mówię, przecież ja nie zasłużył na to. Boże. Mówię tak, ja cię odkupił na drzewie krzyża na Golgocie i przez to masz żywot wieczny. Ja mówię jeszcze raz to samo, że ja nie zasłużył na to. A Pan Bóg mówi, czy ty nie rozumiesz, człowieku, prosto do ciebie mówię. Zrozum, człowieku, ja cię odkupił na świętszą krwią swoją i raz na zawsze. Krew moja oczyściła ciebie, raz na zawsze. Przez krew moje masz żywot wieczny. Ja cię odkupił na krzyżu, na Golgocie. I przez to masz żywot wieczny, przez krew moje. I po prostu tak, ja chcę wejść tam na zielone łąki, zobaczyć, jak tam jest. Boże, ja chcę wejść. I możesz wejść tam, ale jak twoja noga stanie dalej za wąskie drzwi, to już na wieki zostaniesz. Ja to nie, to już nie chcę. Podeszli wtedy z Jezusem do Księgi Żywota. I nie było mojego imienia w Księdze Żywota. Pan Jezus rozkazał dla anioła zapisać moje imię. I wtedy 4 kartki odłożył anioł i zapisał imię w Księdze Żywota. I rozkazał założyć przesło 100 księgi. Założyć. Anioł, jak to usłyszał, normalnie tak się rozczulił, za ślozy popłynęli z oców. Normalnie zapłakał anioł. A da Boże, to przecież początek przyjścia Twojego nigdy nie kazałeś, Boże, zakładać tych ksiąg.
Bo Pan Bóg rozkazał założyć księgi dla tych, którzy są będą porwani w jednej chwili. I widział, jak byli zakładane te księgi. I mówili nieznanym językiem. I zakładali te księgi. Anioł wpisywał te imię, ten co wysoko, przy księdze żywota. Każde białe księgę wpisywał nowe imię i dawał dla Pana Jezusa i pieczęć stawił, bo pierścieniem takim pięknym złotem stawił pieczęć. I oddawał do Trybunału. Każda księga szła. Kaziutka. To dużo tych księgów tak przesło. I później i pod końcem, na samym końcu słyszę, moje imię jest wypowiadane. I to taka duża księga, taka gdzieś, jak podaniowe księgi, taka gruba każda była ta księga. I doszła moja ta księga doszła. I wypowiedziała moje imię, że Jan Mikiewicz. I wtedy anioł nie zapisywał. Od razu ta księga poszła do Pana Jezusa. I Pan Jezus otworzył tę księgę, zapisał nowe imię i te imię stwarzało wielowymiarowość, ten napis. Tak jest, co jest na... Filmowy jest taki znak, to jest wielowymiarowość stwarza.
Hologram.
Hologram taki. I pisał takim drobniutkim maczkiem, takim o, cieniutkim. Bardzo cienkim maczkiem pisał na 4 strony napisał. I nad każdą stroną mocno myślał Pan Jezus. I jak skończył pisanie i przełożył te 4 kartki, to na tej, co nie zapisana stronie, na czystej kartce, jak przybił pieczęć, to złota księga się zrobiła. Szczero, szczero złota. I zamknął tę księgę i dał dla anioła i anioł przeniósł do żywota wiecznego. Kazał odejść trochę dalej, odeszedł i kazał podnieść prawą rękę i sam też tak samo podniósł prawą rękę. Powiedział 3 razy, żyj człowieku, żyj. I tak w jednej chwili wrócił do ciała. Dusza wróciła do ciała w jednej chwili. I jak wróciła do ciała, to aż przez oczy te światło wytrysnęło.
Jak wróciła dusza do ciała. I od razu stał.
Wiła wianki, rzucała je do falującej wody, wiła wianki i rzucała je do fal. I widać spał. A co tam było dalej, to ja przy nim nie była, to na dwór wyjdę, to tu, to tu. A co tam było, to ja nie wiem, tylko patrzyła, że śpi. Oddycha. To już jak oddycha, to dobrze. A co jemu tam się śniło, może to ja nie wiem. Co ja wiem, tylko patrzyła. Ty choć żyje, ale żył.
A Janek twierdzi, że umarł wtedy.
Żyje, dycha. No to może jemu tak się przyśniło, że umarł. No pani, no ja człowiek głupi, ciemny z wioski, żeby on umarł, to by nie żył. Ale on tak jak spał, a może to jemu się śniło.
A gdyby faktycznie umarł, a pani nie zauważyła?
No to ja nie wiem, co to by było, nie wiem. On tam leży trochę tak, patrzyła tu, tam. To może takie było od Boga, taka ta była przestroga, żeby nie pił i rzucił i dobrze.
Nie, ja to dla mnie nie zależy na tym, żeby...
I teraz na piątkę.
Dla mnie nie zależy, żeby to, jak to się mówi, żeby zmyślać, żeby, jak to się mówi, mówić, żeby to dla sławy swojej, to nie, to dla mnie nie na tym zależy.
I na piątkę jest dobrze.
Ja mówię to, co przeżył, to wszystko.
No.
No, no.
I teraz jest dobrze, nie jest pijakiem, w porządku i dobrze.
Dobrze, dobrze. Gospodynia się interesowała tym. Mówiła, że leżał, to i leżał. A ten mówił, ten kumpel, gada, że leżał po prostu jak drzewo. Że jeszcze nie widział nikogo takiego. Po prostu się nie ruszał, wcale się nie ruszał.
Jak nie, to ty nic nie wiesz, a no on spał tu.
Mnie nie było, ja w Katowicach byłem wtedy. Skąd ja mogłem wiedzieć?
Ja patrzyłam, on spał.
W Katowicach byłem, a
Nie, wtedy pili, to wtedy.
Byłeś tutaj, mówi Janek.
No.
wtedy pili, no.
No pili, byłeś tutaj.
Pili, mocno pili wtedy, bardzo mocno.
Mocno pili.
Ale mnie nie było tutaj w domu mnie nie było.
Nie.
I
No wtedy byli dwóch tych Franków, dwóch ten Tadzik i ty był i te co te zajk czterech.
coś A, Franków, dwóch chłopcy byli. No, Sony.
Zajek się.
Aha, no.
Wtedy pili.
No, było to wtedy.
Ale czy ja byłem?
Był ty wtedy też. To później zaś na następny dzień to jeszcze chodził do katolickiego kościoła. I po prostu złożył przysięgę przed księdzem, że nie będę pił na 2 miesiące. I po tych 2 miesiącach też nie mógł wytrzymać. Dalej pił. I po prostu jak jechał pić, to słyszał, jak Pan Bóg z diabłem się spierał.
Ja bym mówił tak, że ja skończę w rynsztoku. A Pan mu gada, o, już on więc pić nie będzie. Ja tak zrobię, że on do mnie będzie należał i pić więcej nie będzie. I się uwarunkował przysięgą na 4 lata. I przeszło te 4 lat i po prostu mnie nie ciągnie w ogóle do wódki.
Ja się cieszyłem z tego, że tak się stało, bo on nie pił, że był już nowym stworzeniem. Widziałem zmiany, widzę, co teraz się dzieje. W ogóle niesamowite to, bo ja z nim często rozmawiam i on mnie buduje. Bardzo się cieszę z tego, nie? Że akurat jestem bratem Janka, nie? Że razem mieszkamy, że po prostu Bóg mówi do niego. Było tak wiele razy, że on modlił się i później był efekt, że dostał odpowiedź.
I jeszcze następnym razem jakiś czas przeszło. Był w Milewie, w swojej posiadłości, który dziadek nam zostawił. I słyszę głos z góry. Zdejmij obraz ze ściany i medalik ten, który masz na sobie. Bo obraz Boga jest w tobie, nie na ścianie. Ja cię z góry bardzo dobrze widzę i słyszę. Nie musisz nic wiesać na siebie i nic na ścianę wiesać żadnego obrazu. Ja cię widzę i słyszę. Ja pomyślałem tak, widzi i słyszy mnie. To w każdej chwili, jak ja powiem, Ojcze Boże, pomóż mi, to będzie mnie słyszał i przyjdzie mi na pomoc.
Razem się modlimy, pościmy o dziedzictwo, żeby ludzie widzieli, że mamy pomoc Ojca swojego, który jest w niebie. Że Jezus, który umarł za nas, otworzył nam drogę do Ojca. I dzięki Ci, Ojcze, za wszystkie dzieła, wszystko, co uczyniłeś w moim życiu, za moje przemianę, za to, że uratowałeś mnie. Gdy i stałem przed Tobą, wróciłeś mnie do życia. I za wszystkie łaski, które uczyniłeś w domu moim, za nawrócenie wszystkich domowników moich. Dzięki Ci, Boże, Ojcze mój sprawiedliwy. I za to wszystko, co uczynisz. Dzięki Ci, Ojcze.